17. urodziny są specyficzne, bo wiesz, że to ostatnie przed pełnoletnością i wiesz jedno, musisz je wykorzystać. Ja postanowiłem zrobić to w najbardziej pojebany sposób, jaki tylko przyszedł mi do głowy. I szczerze, nie miałem pojęcia, że ta noc skończy się 40 tysiącami kroków, zanikającą rzeczywistością i jednym z najbardziej intensywnych momentów mojego życia. Miałem wtedy 17 lat i byłem dokładnie tym typem nastolatka, którego rodzice nie chcą mieć. Zdemoralizowany, zmęczony wszystkim, z przekonaniem, że im głupiej, tym lepiej. Zamiast tortu, świeczek i życzeń chciałem wrażeń. Chciałem, żeby te urodziny były inne. Niedobre, niebezpieczne, po prostu inne. Wyszedłem z domu z myślą, że zrobię coś, co zapamiętam na długo. Pierwsze, co zrobiłem, to poszedłem na widoczek. Altanka, góry, jezioro. Wszyscy wiemy, że w takich miejscach ziółko smakuje najlepiej. Serio, miejsce jak z tapety. Usiadłem pod tą altanką i zgasiłem całe bongo. Na początku było normalnie, aż przestało. Dostałem jedną z dziwniejszych faz po ziele, jakie kiedykolwiek miałem. Wkręciłem sobie, że muszę iść przed siebie. Nie, że chcę, muszę. Wstałem i zacząłem iść, bez celu, bez kierunku. Czułem, że jeśli się zatrzymam, to coś będzie nie tak, więc szedłem z uśmiechem na ustach i czerwonymi oczami. Dopiero po jakimś czasie dotarło do mnie, że przecież jestem umówiony ze znajomymi z pobliskiego miasta na urodzinową flaszkę. Zadzwoniłem do nich, umówiliśmy się, że przyjadą po mnie na pętlę autobusową. Kiedy po mnie przyjechali, zobaczyli mnie chodzącego w kółko wokół przystanku. Nie mogli przestać się śmiać. Wyglądało to absurdalnie, że do dziś mnie to śmieszy. Dopiero w momencie, gdy wsiadłem do auta, mój mózg uznał, że może przestać. Pojechaliśmy nad rzekę, zaczęliśmy pić. Alkohol lał się swobodnie i w pewnym momencie część ekipy zaczęła się zbierać do domu. Ja nie. Ja miałem jeszcze inne plany. W tej historii są dwie ważne postacie. Nazwijmy ich Peter i Andrzej. Bez nich ta noc w ogóle by się nie odbyła. Andrzejek pił ze mną od początku, a Peter miał do nas dopiero dołączyć wieczorem. Dziewczyna Andrzejka, jedyna trzeźwa osoba w całej ekipie, zawiozła nas do czekającego już na nas Petera. Byliśmy wtedy solidnie wstawieni, więc gdy zobaczyłem, co Peter dla nas przygotował, entuzjazm był, delikatnie mówiąc, spory. Peter jak zawsze nie zawiódł. Dwie flaszki żołądkowej gorzkiej miętowej i coś do lufy. Poszliśmy do parku, usiedliśmy i zajęliśmy się asortymentem. W pewnym momencie Peter rzucił tekst. Chodźmy wykopać paczkę. Ja wtedy jeszcze nie miałem pojęcia, o jaką paczkę chodzi. I szczerze, nie zadawałem głupich pytań. Na stacji dokupiliśmy alkohol i ruszyliśmy. Dopiero po drodze okazało się, że ta paczka jest zakopana. 7 kilometrów stąd, w lesie. Szliśmy drogą rowerową. Ja i Peter mieliśmy strasznie szybkie tempo. Tak szybkie, że nawet nie zauważyliśmy, gdy zgubiliśmy Andrzejka. Dzwoniliśmy, szukaliśmy. Bez skutku. Kiedy zaczęło padać, stwierdziliśmy, że idziemy dalej. Kiedy dotarliśmy na miejsce i wykopaliśmy paczkę, Peter pokazał mi, co to jest. Część z was pewnie się domyśla, jaka paczka to mogła być zakopana w lesie. Patrzę na jego dłonie, a w nich piksa. Powiedział, że połowa wystarczy, że to bezpieczne. Ja byłem wtedy tak najebany, zmęczony i kompletnie bezkrytyczny, że uznałem, że to genialny pomysł. W drodze powrotnej do miasta padało, więc poszliśmy na naszą miejscówkę, pod ogromny most z widoczkiem na rzekę, ławeczki, klasyczek. I wtedy zaczęło się naprawdę. Połączenie alkoholu, piksy i zioła sprawiło, że moje gałki oczne zaczęły się trząść. Świat falował, drgał. Powiedziałem Peterowi przerażony, co się ze mną dzieje, a on totalnie spokojnie.
To normalne. Patrzę na niego, on mówi do mnie tak spokojnym tonem, że stwierdziłem, że chyba nie ma czego się bać. I w tym momencie coś się przełączyło. Czysta euforia, miejsce, kolory tak żywe jak nigdy wcześniej i do tego wschód słońca. To było piękne, przepiękne. Dziwne, nie do powtórzenia, ale jednocześnie nie do zapomnienia. Po 2 godzinach efekty wizualne zaczęły znikać. Peter wrócił do żywych i stwierdził, że idziemy na wiadro. Zostało tylko zmęczenie, jeszcze 15 minut marszu i znaleźliśmy się przy naszym wiadropoincie. Po buchu w końcu usiedliśmy i odpoczęliśmy. Po tej długiej i bardzo spontanicznej nocy licznik kroków pokazywał 40 tysięcy kroków w 24 godziny. Koło godziny 10 stwierdziliśmy, że jesteśmy tak padnięci, że wracamy do domu. Wsiadłem w pierwszy autobus do domu i pojechałem. Nigdy wcześniej ani później nie czułem takiego wyczerpania. Wszedłem do domu, padłem na twarz i zasnąłem. Nigdy nie zapomnę tych urodzin. I chociaż dziś wiem, że wiele rzeczy zrobiłbym inaczej, to tamtej nocy byłem dokładnie tam, gdzie chciałem być.